Roboty na projekcie rozbudowy Huty Łabędy rozpoczęliśmy główne we wrześniu 2014 roku i one są związane z realizacją właśnie tej hali magazynowej, hali produkcyjnej. Gdzieś mają w okolicach 10 800 m2 powierzchni użytkowej. W tym okresie, czyli od września do stycznia, wykonaliśmy główne roboty konstrukcyjne, czyli roboty związane z wzmocnieniem podłoża przez kolumny betonowe, wykonanie fundamentów głównych, montaż konstrukcji. Na chwilę obecną zamykamy cały obiekt dachem, panelami elewacyjnymi oraz jest montaż stolarki okiennej i drzwiowej. Spieszymy się bardzo, bo inwestor jest zainteresowany, żebyśmy jak najszybciej oddali na nasz obiekt. Wyprzedzamy nieco harmonogram, jeżeli chodzi o halę. Samo zamknięcie całej hali będziemy mieli w połowie lutego, natomiast będą jeszcze toczyły się prace w środku związane z instalacjami elektrycznymi, centralnego ogrzewania i montaż oświetlenia. Kończymy wykonanie przebudowy torów kolejowych, następuje regulacja podtorza i czekamy już praktycznie na ostateczną inwentaryzację i myślę, że będziemy mogli już tory kolejowe oddać inwestorowi. Wyzwanie jest niesamowite, jeżeli chodzi o organizację, bo konstrukcyjnie obiekt jest dosyć prosty i to są standardowe rzeczy, które robimy, natomiast my pracujemy na organizmie, który żyje. Mamy tutaj produkcję, która tu za nami, za ścianą się odbywa. To są rzeczy poważne ze względu na to, że nie możemy zakłócać ich proces produkcyjny, stąd duże wyzwanie organizacyjne pod kątem, żeby nie zakłócać pracy, a jednocześnie realizować ten projekt. No, dla przykładu podam, że takim dosyć dużym wyzwaniem było utrzymanie istniejącego torowiska, gdzie były dostawy do hali Ferrostal, no, gdzie jest piec hutniczy. Tam nie mogliśmy ani jednego dnia zostawić, żeby tam nie były przeprowadzone dostawy, żeby piec nie stanął, więc to był ogromny wysiłek całego zespołu, żeby tak te roboty zaplanować i zrealizować przede wszystkim w terminie, żeby też nie zakłócać pracy kolegów z huty.